No dzień dobry, kochani. <laughs> Dzień dobry, godzina 14 w piżamie, ale mamy dzisiaj taki dzień totalny. Ja uwielbiam taką slow Sunday. I z Leośkiem bardzo długo spaliśmy razem, się przytulaliśmy w łóżku i szczerze wam powiem, że dopiero godzinę temu wyszliśmy z łóżka. No ale ja się ogólnie obudziłam wkurzona. Bardzo dużo się u mnie dzieje przez ostatnie kilka dni, a o czym nie mówię, ale dzisiaj tam powiem. No jak wiecie, mamy 3 psy i Lili jest ze mną już od 12 lat. Więc moje serce, ja ją tak kocham, że ja sobie nie wyobrażam życia bez niej i w ogóle nie chcę wyobrazić tego dnia, więc jak tylko coś jej się dzieje, to ja od razu panikuję. No i Lilci opadła powieka. Najpierw troszeczkę opadła, więc ja już alert. I była wizyta u weterynarza i słuchajcie to. I normalnie bym zrobiła aferę tu, ale nie będę robić tej afery, bo od razu nie życzliwe osoby będą wiedziały, gdzie mieszkamy. Bo ten weterynarz jest blisko naszego domu. A ja nie chcę, żeby... Nie po to się wyprowadziłam tutaj, żeby mieć święty spokój, żeby teraz, wiecie, psychole się zjeżdżali. Wracając do rzeczy. Była wizyta u weterynarza i weterynarz powiedział, że nic jej nie jest. Nie zrobili krwi, spojrzeli, reaguje, 130 zł i nic jej nie jest. Elo. No dobra. I wizyta u neurologa. Okej, budzę się. Po tej wizycie to jeszcze ja w ogóle byłam w szpitalu, ale to <laughs> z czymś innym to też mogę powiedzieć, ale to zaraz. No i budzę się i słuchajcie, Lili, oko jeszcze bardziej zamknięte. Ja mówię, no nie. Jak jej nic nie jest, to ja jestem księdzem. Więc podniosłam jej tą powiekę. Podniosłam jej powiekę, jedną, drugą, jedna normalna, widać białko, a druga cała czerwona, ropa leci, zebrało się coś tam. Jestem tak wkurzona, czekam na moją mamę i moją babcię, bo dzisiaj przyjeżdżają do nas i jak będzie zmiana z Leosiem, no to jadę do weterynarza, takiego wybitnego na Puławskiej. Tam zawsze nasz poprzedni weterynarz odsyłał, jak coś było bardzo poważnego. I są otwarci i mają wszystkie specjalistyczne maszyny, więc naprawdę tip-top. Więc jadę tam z Lili i czekam na diagnozę. I dopiero jak będę miała tą diagnozę, co jej jest, no bo ewidentnie coś jej jest, to jutro dzwonię do tego weterynarza, w którym nic Lili nie było i zrobię na miejscu aferę, żeby zmienili zawód, bo ewidentnie nie zależy im na ratowaniu zwierząt, tylko odbębnieniu i wzięciu pieniędzy. Więc tak o. Leoś wcina właśnie. Ja wcinam to samo co Leoś, bo jestem teraz w weekend na takiej diecie, bo bolał mnie brzuch. I to tak srogo mnie bolał brzuch. Myślałam, że wątroba.
Nie wiedziałam, czy wątroba, czy żołądek, czy co. I bolał mnie strasznie brzuch, jak cokolwiek jadłam. I zdecydowałam, że pojadę po prostu na SOR. I pojechałam do szpitala ale wiecie, w totalnym jakby chillu, w dresie, na spokojnie. Mówię, dzień dobry, boli mnie brzuch, ale to tak. I pan się pyta, od 0 do 10 ile? Ja mówię 9. <laughs> On tak, o, 9? No i tam zrobili mi badania. I właśnie a propos mojej dzisiejszej storki, z tym jak dietą można fajnie się wyleczyć, to słuchajcie, zrobili mi badania krwi oczywiście, bo musieliśmy wyeliminować, że to jest jakieś zapalenie trzustki, próby wątrobowe zrobić, morfologię, wszystko. I doktor mnie wziął, ja już wiem, co mi jest, ogólnie mam rany na żołądku, ale zaraz wam odpowiem od czego. Natomiast doktor mnie wziął i powiedział, że mam tak zajebiste wyniki. A jak się dowiedział, że urodziłam, to był w szoku. Powiedział, że jak na kobietę po ciąży, która karmiła, po cesarce i w ogóle, to brawo. Więc to mnie bardzo uspokoiło, że wyniki są super, a to, że się ma rany na żołądku, no to jakby nie wpływa w ogóle na wyniki krwi, no chyba że coś tam jest poważnego, więc ja ogólnie rany mi się porobiły, <laughs> bo ja nigdy nie przyjmuję leków. W sensie nawet jak mam kobiece dni, to nospa dla mnie nie istnieje. Ja naprawdę, ja nie jestem, jak mnie głowa boli, to mam sposoby, żeby mi głowa przeszła, ból głowy, a nie biorę żadnych takich przeciwbólowych. No ale nadszedł taki moment w moim życiu, jak właśnie dowiedziałam się o tych przepuklinach i stanach zapalnych na kręgosłupie odnoszenia Leosia, że musiałam się wspomóc takimi hardkorowymi lekami. No i mój żołądek nie wytrzymał. No i więc to tyle. Odstawiłam wszystko. I teraz naprawiam te ranki na żołądku i muszę jeść bardzo, bardzo lekkostrawnie, prawie jak dzidziuś. Doktor się śmiał, że no, słoiczki synka. A ja nie mogę surowych warzyw jeść, owoców i ogólnie zaklejam sobie. Zaklejam siemię lniane sobie robię, piję, bo to super działa właśnie na takie żołądkowe sytuacje. I ja już dzisiaj się czuję, a to było w piątek, już dzisiaj się czuję naprawdę lepiej. Już zaczęłam jeść, w sensie jeść, no. Ciapy, ale jem. A wyobraźcie sobie, że nie mogłam zjeść. Ja w swoją urodziny nie zjadłam nic. Widzieliście storki i rolki, a ja nie zjadłam nic. Ja siedziałam przy tym stole cały wieczór, z bólu się skręcałam. Wszyscy jedli, ale mnie to cieszyło, że wszyscy jedli, wszystkim smakowało, a ja nie mogłam, bo mnie tak bolało. Nic nie pomagało. Nic nie pomagało.
Już się martwiłam, że to ten helikobakter, czy jak to tam, bo to też jest bardzo popularne, ale na szczęście sprawdziliśmy i nie mam. Uff. Bo martwiłam się o Losia, bo to jest zakaźne w ogóle. No, więc ja zdrowa już prawie. Prawie. No w sensie lepiej się czuję. Lilcie wyleczę. Synek zdrowy, wszyscy zdrowi, będzie wszystko super. Podkradam mu jedzonko, bo gotowane mogę jeść, ale surowych nie mogę, bo to jest ciężko strawne. No więc takie hity. No.